Podczas zawodów Hobby Horse'ów Clementine DR otrzymacie ode mnie dwie takie specjalne karty. Pierwsza z nich jest to karta zawodów Hobby Horse. Jest to karta, na której zbieracie pieczątki. Niektórzy z Was już tą kartę znają z poprzednich zawodów. Za każdą konkurencję otrzymujecie jedną pieczątkę. Jeżeli zbierzecie 9 pieczątek, 10. konkurencję macie ode mnie w prezencie. Natomiast druga karta jest to karta Ligi Hobby Horse, na której również zbieracie pieczątki. Tutaj u góry są daty. Jest 6 zawodów Hobby Horse'ów w tym roku. Jest to tak zwana Liga Hobby Horse'ów. Jeżeli zbierzecie 5 z 6 pieczątek, czyli będziecie na 5 z 6 wydarzeń, będziecie mogli wziąć udział w specjalnym losowaniu fantastycznych nagród, gdzie główną nagrodą jest voucher do sklepu Clementine DR o wartości 1000 zł i wiele innych fantastycznych nagród. Tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie już 22 lutego. Spotykamy się w Olsztynie na zawodach Hobby Horse'ów Clementine DR. Do zobaczenia!